Zdunekk, zróbcie dla niej hałas!
Jedziemy, wariaty! Nie przestanę, nie, nie przestanę. W miejscu nie stoję, no bo siódmy dzień poza domem. Nie mam czasu, ale za to wciąż otwartą głowę. Nie przestanę, nie, nie przestanę. W miejscu nie stoję, no bo siódmy dzień poza domem. Nie mam czasu, ale za to wciąż. Kiedy chciałam robić trap, to mówili, że to Błyszczę mocniej niż
Całkiem pewnie porusza się po scenie, tego nie można jej odjąć.
Publikę to porwało na moje.
naszyjniki na ich szyi. To take over, dziwko kisses. Robię ruchy, słucham Britney.
Ale czy to jest wyuczone, czy to jest skill?
Licznik, jadę po biznesu szybki. Jak jestem na scenie, then give me applause. Czas nie wróci do ciebie, mów to, ale błagasz, błagasz o następną szansę.
Na pewno nie robi tego pierwszy raz, to widać. Pewna siebie.
Leosia się nie buja, Malik wciśnięty w fotel.
Głodna sukcesu, odkąd pierwszy raz wzięłam mikrofon. Chcę uciec z szufladki, dla innych to jest wygodą. Ja dostanę to, na co zasłużyłam,
Będzie co oceniać.
czyli wygram. Puste słowa, pełne kluby, ciche myśli, głośne tłumy. Tego nie widzi kamera i nie nagrają podsłuchy. Spadałam niżej z każdą walką. Od fleszy uciekłam już dawno. Wyjdź, idź, wróć i znowu w kółko pij. Krzycz i płacz, na nowo północ. Wyjdź, idź, wróć i znowu w kółko pij. Krzycz i płacz, na nowo północ. Bo możesz być wysoko i
To jest walka totalnie dwóch przeciwległych biegunów.
nawet jak sam będziesz, nadzieja zostanie, bo tylko twoje myśli to klucze do bram. Choć każą się uśmiechać, to już nie jest tak łatwe. Ja nie chcę tego więcej, gdy ludzie patrzą mi na ręce. Bo możesz być wysoko i dosięgnąć tak!
To się podoba?
Tylko twoje myśli to klucze do bram.
No kurwa.
Hej. Czy ciemno, czy jasno, ej, a płynie muza przez miasto. To miasto jest nasze i nie może być inaczej. Wziąć wskazówki zegarów, przenieść się do czasu, kiedy pieniądze nie grały pierwszego planu.
Malik jako jedyny z jurorów nie jest rozbujany tutaj.
Kiedy rap kształtował fanów, kiedy dub wydawał album, kiedy na koncertach stali ludzie dobrego kalibru, to nie Nosferatu. Gdyby sprawdź to, hip-hop miał łączyć, a nie dzielić.
Zdunekk wajbuje sobie za Bradapem.
Jestem częścią tej sceny. Zróbcie hałas dla legendy, yo! Tak jest. Obserwują mnie kamery. Chodzę po mieście zmęczona tak jak wtedy. On wykręca mi numery, a ja wtedy robię numery. Zbledną badyle, które dałeś mi wczoraj, tak jak bledną te chwile, które wrzucam do wora. Stoję z bledką na tyle pawilonu na Bora. Trochę mi szkoda. Gwiazdy nocą w świetle gwiazd, gdy beztrosko płynął czas. Chcę to przeżyć Jeszcze raz, ale nie ma już szans, nie ma już szans. Od afery do afery, chodzę po mieście zmęczona
Jak się pani podoba ten utwór?
Jestem bardzo wzruszona i słucham, skupiam się,
tak jak wtedy, gdy modliłam się do Boga,
To nie przeszkadzam, nie przeszkadzam.
naprawdę pięknie.
który mnie słuchał bez przerwy.
Jest pięknie.
Uschły badyle, które dałeś mi wczoraj. Tydzień w pustym motyli, nie ma to nie ta droga. Czy usłyszę coś, że ja już nie czekam. Chociaż pamiętam. Jazdy nocą w świetle gwiazd, gdy beztrosko płynął czas. Chcę to przeżyć jeszcze raz, ale nie ma już szans, nie ma już szans.
Największe fanki?
Dokonuję wyborów, będą te lepsze i gorsze. Mógłbyś być obok, uchronić od kultury w sobie noszę. Stawiam na szali wszystko, co mam. Tylko powiedz, że nie będę już stratna. Dokonuję wyborów, będą te lepsze i gorsze. Mógłbyś być obok, uchronić od kultury w sobie noszę. Stawiam na szali wszystko, co mam. Tylko powiedz, że nie będę już stratna. Twój kolor nie zblaknie. Serce na dłoni za każdym razem oddane. Mam dom, do którego możesz wejść. Przepłynęłam morze łez, teraz może być i ocean. Ogień to twoja domena. Nieważne co będzie jutro, przegrana to też lekcja.
Jeśli ona przegra, ja ją do siebie wezmę.
Dokonuję wyborów, mogą te lepsze i gorsze. Mógłbyś być obok, uchronić od kultury w sobie noszę. Stawiam na szali wszystko, co mam. Tylko powiedz, że nie będę już stratna. Dokonuję wyborów, będą te lepsze i gorsze. Mógłbyś być obok, uchronić od kultury w sobie noszę. Stawiam na szali wszystko, co mam. Tylko powiedz, że nie będę już stratna.